Dzień dobry, bardzo, bardzo serdecznie Państwa witam. I proszę Państwa, mam olbrzymią przyjemność zaprosić Państwa na niezwykły koncert, na niezwykłe spotkanie. Muszę Państwu powiedzieć, że było to jedno z największych moich marzeń, żeby właśnie takie chwile odbywały się jak dzisiaj, żeby nasi wokaliści mogli występować na tej scenie, mogli śpiewać, a żebyśmy mogli tego słuchać i bardzo, bardzo się tym cieszyć. Słuchajcie, pozwólcie, że zanim zapowiem ten koncert, bardzo, bardzo serdecznie podziękuję pani Joannie Krzyżak za tę chwilę, że możemy się dzisiaj przy mikrofonie spotkać i że może być właśnie tak cudownie, bo tak będzie.
Są przykładem na to, że marzenia można realizować w każdym wieku, a PESEL nas nie definiuje. Zdyscyplinowane, odpowiedzialne, z dużym dystansem do siebie. Moja współpraca właściwie z Regionalnym Ośrodkiem Kultury rozpoczęła się właśnie od nich. Panie z zespołu wokalnego U T W, zapraszam, scena jest wasza.
Ten piękny sen wciąż mi się śni, przytulasz mnie ze wszystkich sił. We śnie widzisz cuda, jakich nie zna świat. Możesz ujrzeć przyszłość, jeśli ujrzeć chcesz. Możesz być aniołem, to najlepsza rzecz na świecie jest. Możesz zostać królem, jeśli tylko bardzo tego chcesz. Wciąż mi się śni ten piękny sen. Wszystkim manna pada z nieba, ludzie mają co potrzeba, darmo światło, gaz, lokale. Śpią od rana do wieczora, czasem drepczą do kościoła i nocą zmęczeni śpiewają. Świat nie jest taki zły, świat nie jest taki mły, niech no tylko zakwitną jabłonie.
Przykładem na to, że marzenia należy spełniać zawsze i w każdym wieku. Świetnie sprawdza się w piosence aktorskiej, ale emocje odreagowuje w nieco cięższym gatunku, jakim jest rock. Uwielbia, tak myślę, piosenki Czesława Mozila. W jej wykonaniu usłyszymy dwie piosenki, Leń i Nad przepaścią. Przed nami Beata Bielsza-Piątek. Zapraszamy.
Na tapczanie siedzi leń, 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 leń. Nic nie
Robi cały dzień, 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 o. Wypraszam sobie, jak to nic nie robię. Na tapczanie siedzi leń, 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 leń. Siedzi na tapczanie, zjadł pierwsze śniadanie. Dzisiaj plugi łapał i w głowę się podrapał. No proszę, no proszę, no proszę. Dziś zgubił kalosze, no proszę. Na tapczanie siedzi leń, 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 leń. Nic nie robi cały dzień, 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 o. Wypraszam sobie, jak to nic nie robię. Na tapczanie siedzi leń, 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 leń. Zatrzymaj się na czas, dobrze zastanów, zanim coś powiesz i z siłą najcięższych dział, tym jednym słowem cały nasz świat zetrzesz pył. Nie dzieli nas już najniższa ze ścian.
Śpiewanie sprawia jej przyjemność. Udziela się w zespole wokalnym pani Małgosi Szybisty. Ale sądzę, że chciałaby też sprawdzić się jako solistka. Dlatego w tym roku rozpoczęła zajęcia indywidualne. Milenka zaprezentuje się w dwóch piosenkach: Latawce i Och i Ach. Zapraszamy!
Nic mnie dziś nie wzrusza, wszędzie burza, kapią łzy. Bawię się w kałuży, jestem duża, tak jak ty. Zapomniałeś, jak się lata, jak się spełnia sen. Tego pamiętnego lata zdobyliśmy niebo właśnie w nim. Ktoś odebrał nam odwagę, może mamy kilka szans, chyba jakiś tam plan B. Słońce, przestań się już bać, wysuń się za chmur i świeć. Siadam, bo już się zaczął film. Zobaczmy go do końca dziś. Nasze historie z kilku lat. O czym to jest? No powiedz sam. Ten dla dorosłych świat nas wiódł. Co chwilę chciał coś mieć na już. Jako nasz przeciw temu broń. Nad Chodzi burza, nie wiem skąd.
Śpiew daje jej dużo radości. Jest ambitna, zdyscyplinowana, muzykalna, potrafi zaśpiewać w różnych językach, nie znając ich. Skutecznie pokonuje lęk przed wystąpieniami publicznymi, zwłaszcza tymi, które są oceniane. Emilko, czasem potrzeba czasu, żeby nas dostrzeżono. Pamiętaj, że najważniejsza jest droga do celu, a im trudniejsza, tym większa satysfakcja na mecie. Emilka Rojek zaprezentuje nam dwie piosenki, My Heart Will Go On i Nie pytaj jak. Emilko, zapraszam.
Every night in my dreams I see you, I feel you. That's how I know you go on. Far across the distance and space between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe, touch the heart and go on. Teraz wiem, tylko w snach mogę razem z tobą trwać, ale tylko w snach, tylko w twoich snach. Wierzę, że przyjdzie czas, gdy odszukam innych nas. I nie pytaj jak, i nie pytaj jak. Nie chcę stać tu obojętnie tak, z tobą dzielić świat kolorowych barw. Chcę być częścią tej twojej gry, gdy najprawdziwsze łzy spływają po mym ciele, a w głowie dalej puste słowo brzmi.
Mimo że dzieli nas przepaść pokoleniowa i łączą silne więzy rodzinne, współpraca układa nam się całkiem dobrze, chociaż czasem iskrzy. <laughs> Ale dla wnuczki wszystko. Tosiu, zapraszamy na scenę. Tosia wykona dwie piosenki, scenariusz dla moich sąsiadów i tu bez podtekstów.
Właśnie się zastanawiam, o czym śnią ci sąsiedzi.
<laughs> I nic nie zmieni.
Kiedy powrócisz już, ja będę czekać. Ulicą pójdę wzdłuż, Kupię gazetę, zabiorę z sobą psa, usiądę na ławce. Skończę scenariusz, by gotowy był. Wieczorem, wieczorem przed domem postawię ekran i wyświetlę coś o mnie i o tobie. Będę leczyć horyzont śladu sny. O, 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 o. O, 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 o. Nie mogę wstać, nic we mnie nie ma, zbyt szary cień, chcę go przeczekać, odpływam w sen, może nie znajdą mnie. Jak czytać z gwiazd, nie widząc nieba, jak znaleźć cel i się pozbierać, jak odbić się, kiedy otacza mnie gruby mur. Choć myślimy, że to nic nie zmieni, już nic nie zmieni. Kolejny ruch. Choć myślimy, świat donikąd pędzi, wciąż próbujemy cokolwiek czuć.
Jest obecnie w fazie przejściowej. Jaki będzie jego głos po mutacji? Mam nadzieję, że równie piękny jak przed. Niezwykle ruchliwy, potrafiący robić kilka rzeczy jednocześnie, co może irytować, ale nie mnie. I mam <laughs> wrażenie, że na scenie czuje się świetnie. Przed nami Janek Balonek.
Gdy musisz wstać, choć tulisz tak pod głową obłoczek snu i słów tyle znasz uczonych cicho przez noc, a tu dzień wstaje już kolorowo wita. Gdy musisz wstać, bo słońce już zawiesza na szczytach wież poranny swój szal i rusza cień długich marsz wokół drzew krząta się, ptaków rzesza wita. Zacznij od Bacha, nim słońce podacha, zeskoczy jak kot po nocy ćmę. Umiemy żyć obok zła, nie widzieć krzywd ani łez, ani biedy.
Tysiące spraw każdy ma, a przecież nikt czasu nie da na kredyt. Lecz po dniu wiecznie zdyszany, gdy zamilknie zamków szczęk, słychać przez zbrojone ściany, jak drży nasz własny lęk. Umiemy żyć obok zła, nauczmy się wreszcie żyć obok siebie. Kłopotów moc każdy ma, o których nikt oprócz niego nic nie wie. Dzielmy się chlebem i troską, niech już nikt nie będzie sam. Ziemia jest globalną wioską, tym bardziej więc się uda nam.
Śpiew dla niej jest jak katarzys, oczyszcza, uwalnia od problemów dnia codziennego, daje zapomnienie i wytchnienie. Uwalnia też jej emocje. I tutaj trzeba dodać, że śpiew ma terapeutyczną moc, ponieważ obniża poziom kortyzolu, łagodzi stres i napięcie. Zapraszamy na scenę Kingę Rybak. Kinga zaśpiewa dla nas piosenkę Wszystko, czego dziś chcę oraz Komary.
Tego nie znasz, tyle już masz planów, jakbyś wieki nie znał. Siedzimy tu godzinę pół, zahaczyłeś prawie o ślub. Wybacz, chłopcze, gdy się tak uśmiecham. Wybacz, proszę, lecz nie na to czekam. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, wiatr wprost do nieba, do nieba. Umiem sobie to wyobrazić. Oboje mamy siwe włosy. Ty jesteś chudy jak szczypiorek, bo ciągle palisz papierosy. Ja jestem mniejsza ocen, ty zmiany pogody ledwo znoszę. Zawsze gdy robisz czarną kawę, to sobie nucisz coś pod nosem. Teraz wróć, wróć do mnie, ja ci przypomnę, co było dobre.
Jest delikatna i wrażliwa, a śpiew daje jej przyjemność i możliwość wyrażania siebie. Jest lekiem na całe zło. Nie wyobraża sobie życia bez muzyki. Chciałabym, żeby uwierzyła w siebie tak jak ja wierzę w nią. Gabrysiu, masz piękny głos, więc dziel się nim. Przed nami prezentacja Gabrysi Rokowskiej i zaśpiewa dwie piosenki solo i jedną piosenkę w duecie z Lidią Warzechą. Pierwsza piosenka to będą Motyle, druga Kiedy jesteś tu i trzecia Kocham Pana.
Na czas postawię dziś, nie spojrzysz tu i tak, a mnie nie rusza to, bo płynę z wiatrem coś, co znam, co było w nas gdzieś na początku. Ktoś też to ma, chce mi to dać, to takie proste. Czy to stracony czas? Tego nie powiem o tobie nigdy. Spotkam cię w tylu snach, choć poranki przywitam z kimś innym. Po raz pierwszy widzę blask, żadnych mgieł i chmur już nie ma. Po raz pierwszy widzę blask, noc dorównać pragnie dniu. Tak się rodzi nowy czas, moje życie się odmienia. Z dnia na dzień wszystko jest inaczej, kiedy jesteś tu.
Kochałam Pana jedną chwilę, kochałam Pana gdzieś z ukrycia. Kochałam Pana nie najmilej, nie słychać było serca bicia. Pomysłu na to mi zabrakło, kochałam Pana siedząc w kącie. Milczało nas całe nagło i Paryż milczał i Bóg Ojciec. Kochałam Pana, może nie tak, jak chłopcy lubią być kochani. I może był w tym jakiś
Tak, że świat się wtedy nie zawali.
Posiada wiele talentów, tańczy, śpiewa i gra na harfie. Scena nie jest jej obca, ponieważ od wczesnych lat szkolnych brała udział w wielu wydarzeniach artystycznych. Uwielbia folklor. Przez sześć lat studiów tańczyła i śpiewała w zespole pieśni i tańca Jawor Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie. Ta współpraca okazjonalnie trwa nadal. Lidia jest perfekcjonistką i wie, czego chce. Lidia zaśpiewa nam trzy piosenki. Takiego chłopaka, Down by the Sally Gardens, Dom nad wodą z czerwonym dywanem. Zapraszamy.
Gdzie znajdę takiego pięknie dobrego? Gdzie znajdę takiego pięknie dobrego? Daj chłopaka, nie wariata, daj nie palacza, nie biedaka, daj nie pijaka, nie Polaka, daj nie brzydala. Prześlij mi chłopaka, nie wariata, daj mi cwaniaka, nie pajaca, daj nie pijaka, nie Polaka, daj nie biedaka. Down by the Sally Gardens, my love and I did meet. She passed the Sally Gardens with little snow white feet. She bid me take life easy as the leaves grow on the tree.
Jest inicjatorką dzisiejszego spotkania, a zarazem instruktorką w tutejszym ośrodku kultury. Energiczna, kreatywna, zawsze z uśmiechem na twarzy. Dla niej śpiew to relaks i dopełnienie. I chyba spełnienie marzeń, Gosia. Ech. Poczekajcie, jeszcze nie wszyscy. Małgosia zaprezentuje nam trzy piosenki. Z każdą chwilą, Słucham Cię w radiu co tydzień i specjalną trzecią z dedykacją dla nas, dla swoich koleżanek i kolegów też z pracy. Gosia, jesteśmy z Tobą.
Czym zaskoczysz mnie? Powiedz mi, czy mnie życie zadziwisz, czy dziś uderzysz mnie tak jak sztorm, czy pogładzisz po twarzy? Ja wiem, że plany moje po to są, by bawić cię, ale nie
Nie zmienisz mnie z każdą chwilą złą. Ja mocniej, jeszcze, jeszcze mocniej chcę żyć. Nie złamiesz mnie z każdą chwilą złą. Ja dalej, jeszcze, jeszcze dalej chcę iść. Nawet gdy nie ułatwiasz tego mi. Było, minęło, to nic. Niewidzialna wciąż łączy nas nić. Słucham cię w radiu co tydzień, szukam ukrytych w eterze wiadomości, to nasz tajny szyk. Serwus, hello, czy naprawdę tylko o to w życiu szło? Matki, żony i kochanki, wczoraj koleżanki do tej układanki nie pasują już. Spadły płatki ususzonych róż. Żegnaj, bye, bye. Dawno już wypłowiał z serca tamten maj. On był kot, a ty pies. Potem wanna łez, wstawaj znowu przy tapczanie rośnie bez. I nieważne jesteś z nim czy bez.
Ponieważ nie ma go dzisiaj z nami, bo to jest końcówka roku szkolnego, to czas wycieczek klasowych i tak niefortunnie dla nas się złożyło, że Marcinowi wycieczka wypadła w tym samym czasie. Jednak dzięki uprzejmości mojej córki Aleksandry zobaczymy jeden z występów Marcina. Większość z Was już wie, że Marcin kocha muzykę poprzedniego wieku od Presleya po Guns N' Roses i uwielbia scenę. Świetnie się na niej czuje i bardzo dobrze się na niej prezentuje.
Wielu pieców się jadło chleb, bo od lat przyglądam się światu. Nieraz rano zabolał łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut albo heta proletariatu. Czasem podróż w najlepszym z aut, częściej szare drogi powiatu. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wygra głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach na
Było to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Miłe panie, zapraszam. Jacku, daj nam trochę jasnego światła. O, dokładnie. Zapraszamy również na scenę panią instruktor. Pani Joanno, zapraszamy. Kochani, pozwólcie, że tymi skromnymi różyczkami bardzo, bardzo, bardzo Wam podziękujemy.